Cześć! Nie muszę Wam tłumaczyć, jak bardzo ważnym elementem wszelkiego rodzaju podróży są dobre i wygodne buty. Jeżeli liczycie, że dzisiejsza recenzja będzie o pięknych i czystych butach, to bardzo, ale to bardzo się już na tym etapie mylicie. Bo buty, które otrzymaliśmy od firmy Prabos na testy, przeszły ze mną blisko 250 km. Były ze mną na Helu, były ze mną na zlocie poza szlakiem, były ze mną w Karkonoszach, były ze mną w Puszczy Bukowej i przez te ostatnie 3 miesiące targałem je naprawdę wszędzie, gdzie się dało. I wydaje mi się, że już na tym etapie mogę powiedzieć Wam, czy warto kupić te buty, czy też nie. Bo nie ma tak naprawdę butów idealnych. Są pewne plusy, są pewne minusy, ale o tym już dowiecie się za chwilę. Już na samym wstępie warto zaznaczyć, że model Green Zone 2.0 jest modelem prototypowym i co już bardzo mi się podoba z punktu widzenia odbiorcy i współpracy z firmą Prabos, to to, że firma Prabos była otwarta, jest nadal otwarta na wszelkiego rodzaju nasze uwagi, jeżeli chodzi o budowę tych butów. Ale zacznijmy od czegoś, czego może nie do końca lubię, ale warto też, żebyście wiedzieli, czyli o takich statystyk, powiedziałbym, że aptekarskich. Czyli czym te buty w pierwszej kolejności się charakteryzują z punktu widzenia specyfikacji. Bardzo ciekawym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o te buty, są podeszwy, które są zrobione z trzech warstw. Pierwsza twarda warstwa jest firmowana przez firmę Vibram. Jest ona twarda. Druga warstwa poliuretanowa sprawia, że nasza noga jest bardzo fajnie amortyzowana, wręcz powiedziałbym, że niezależnie od tego, czy idziemy po kamieniach, czy po jakimś twardym asfalcie, to ta stopa wręcz płynie w tych butach, przynajmniej przez pierwszy okres użytkowania, kiedy to but nie dostosuje się do nogi. Trzecia, ostatnia warstwa to jest poliuretan utwardzony, co sprawia w końcowym rozliczeniu, że ta kompilacja tych trzech warstw podnosi w znacznym stopniu komfort chodzenia w tych butach. Jeżeli chodzi o skórę, czyli o to, z czego jest to zrobione. Mamy tutaj do czynienia ze skórą z nubuku, z tym, że od razu trzeba zaznaczyć, że to nie jest taki zwykły nubuk. On ma podwyższoną wartość, jeżeli chodzi o wodoodporność i oczywiście one nie są w 100% odporne. Nie liczcie na to, że wejdziecie do wody na 50 minut i nic Wam do środka nie przecieknie, bo one od środka staną się wilgotne. Ale jeżeli chodzi o przeprawy przez różnego rodzaju jakieś drobniejsze rzeki, jeziorka, Jeżeli chodzi o deszcz, no to pod tym względem te buty są genialne. Przy okazji zachowując coś, co dla mnie jest bardzo ważne, czyli oddychalność, bo niezależnie od tego, czy mówimy o butach letnich, czy mówimy o butach jesienno-zimowo-wiosennych, ta oddychalność musi być zawsze zachowana. A tutaj wystarczy zakombinować, tak jak ja w okresie letnim, kiedy miałem cieńszą skarpetkę i te buty bardzo fajnie mi oddychały. Teraz w okresie jesiennym, lada moment zimowym, ubiorę grubszą skarpetkę i wydaje mi się, że te buty nadal będą robiły swoją robotę, co jest bardzo ważne. Wróćmy jeszcze tylko troszkę do jednego zagadnienia związanego właśnie z tą wodoodpornością. Tutaj w mojej ocenie producent stanął na wysokości zadania. Porównuję to z moimi starymi butami. Mam tutaj na myśli przede wszystkim wykończenie języka. Zwróćcie uwagę, że język do tej mniej więcej wysokości jest zamknięty, czyli nie mamy takiej obawy, że przechodząc przez jakąś wodę, ta woda naleje nam się do środka tego buta. Ja w tych butach chodziłem przez różnego rodzaju rzeki, też się przeprawiałem się. Nie zdarzyła mi się nigdy taka sytuacja, żeby noga była mokra. Czułem ten dyskomfort, że jest jakby zimniej, ale co najważniejsze, nigdy nie była ta stopa mokra, nigdy nie przemoczyłem skarpetek. No a nikomu nie muszę tłumaczyć, szczególnie względem tych osób, które dosyć sporo czasu chodzą w terenie, co oznacza przemoczona skarpetka, tak? No to zaraz to jest chora noga i tak naprawdę kończy nam się w tym momencie podróż. Ciekawym kolejnym dla mnie rozwiązaniem jest to wykończenie. Część z moich znajomych się śmieje, że to jest takie bajeranckie, ale ja zauważyłem polepszony komfort. Mam wrażenie, że jeżeli w sposób odpowiedni, właściwie mocny, sztywny zawiąże się górną część tego buta, to te właśnie ogumienie, które tutaj widzicie, sprawia, że ta noga jakby była trzymana w takim koszyczku, dzięki czemu ta noga nie lata. I już na tym etapie też mogę Wam powiedzieć moją drobną uwagę. Pomimo tego, że tych butów specjalnie mocno nie rozchłodziłem i od razu wziąłem je w teren, to były to jedne, właściwie chyba jedyne buty, gdzie nie miałem dyskomfortu pod tytułem natarta pięta. No, dla mnie to było po prostu genialne, jeżeli o to chodzi. Kiedy mówimy o sznurowaniu, tutaj kolejne rozwiązanie, akurat to nie jest nie wiadomo jak wielkie odkrycie, system szybkiego sznurowania na tak zwane haczyki, czyli jesteśmy w stanie szybko sobie zapętlić, zawiązać tego buta i ściągnąć tego buta. To jest bardzo ważne, szczególnie podczas dłuższych podróży. Jeżeli zrobimy z tych 25, 30, 40 kilometrów i jest ten wieczór, chcemy usiąść, to czasami po prostu człowiek nie ma siły, żeby ściągnąć te buty z nóg. Jeżeli one są sznurowane przez dziurki do pełnej wysokości, po prostu się nie chce, a znowu noga też ma to do siebie, że musi odpocząć, więc to producent przewidział.
Jeżeli chodzi o czubeczki, z tego co się dowiedziałem, to czubki tych butów są z jakiegoś weluru z poliuretanem, czyli w znacznym stopniu one ograniczają różnego rodzaju zdarcia, przetarcia i tak dalej. Są to czubki stosunkowo twarde, ale też już na tym etapie mam jedną drobną uwagę. Buty Green Zone 2 z punktu widzenia, może to się zmieni w trakcie, ale na chwilę obecną są to tak zwane buty taktyczne. Jednej rzeczy mi zabrakło w tym momencie. Tego, aby ta guma była wyższa, żeby ona była szersza. W sytuacji, kiedy gdzieś wchodzimy na różnego rodzaju budynki, urbexa, albo jeżeli przemierzamy leśne szlaki i gdzieś trafią nam się jakieś kamienie, no to można po palcach przez przypadek kopiąc taki kamień odczuć ten dyskomfort. No, krótko i na temat. Jak coś walniecie mocniej tym butem, to będzie bolało. Coś, czego nie mam w swoich starych butach, tak? Bo one tutaj górę mają dosyć sztywno, mocno zabudowane. Jest tutaj skóra licowa, twarda, świńska skóra, no ale też znowu z drugiej strony oddychalność. No ta oddychalność w tym przypadku znacznie, ale to znacznie spada. Co mi się dalej podoba w tych butach, pomimo tego, że nie są tutaj specjalnie mocno utwardzone jakimiś kewlarami, tym podobnymi wynalazkami pięty, to dalej te ogumienie nie jest w całości, jest ono robione częściowo, co nie zmniejsza z jednej strony oddychalności, ale z drugiej strony daje mi ten komfort, że dzięki temu, że ta guma jest stosunkowo wysoko, to też jest jakaś tam ochrona przed różnego rodzaju uderzeniami. Warto w tym momencie powiedzieć również kilka słów na temat wkładki, nad którą część z moich znajomych się dosyć mocno zachwycała. Nie jest to w żadnym zakresie wkładka żelowa, czyli typ wkładki, którą bardzo lubię i które kupuję praktycznie do wszystkich butów. Można byłoby powiedzieć z jednej strony, że nie ma tragedii i naprawdę bardzo fajnie ta wkładka robi swoją robotę, tylko zrobiłem taki malutki teścik. Przy mojej wadze, czyli około 78 kg, miałem plecak ważący tak mniej więcej około 10-12 kg. Miałem takie wrażenie, że ta siateczka, która jest pod spodem, ona mi się wbija w piętę. Nie wiem, czy zostanie to poprawione, czy też ja razem z tym plecakiem ważyłem zbyt wiele, albo miałem troszkę gorszy dzień, ale na pewno to jest takie moje prywatne odczucie, jeżeli chodzi o te buty. No nie jest to najlepsze w mojej ocenie rozwiązanie. Zastanawiałem się jeszcze nad jedną kwestią, nad czymś, czego tutaj do końca nie widzicie, czyli nad wiązaniem. Ja mam stosunkowo, wydaje mi się, że szczupłą nogę, gorzej to się zaczyna powyżej łydki, ale to już jest zupełnie inna kwestia. I ja jestem w stanie te buty naprawdę fajnie, mocno zawiązać, tak, że one mi się praktycznie całkowicie układają wokół nogi. Te same buty przymierzał mój kolega, troszkę bardziej grubokostny, tak bym powiedział, delikatnie rzecz ujmując. I w jego przypadku, pomimo prawidłowego rozwiązania, Dochodziło do takiej sytuacji, że od jednej strony to odchodziło. I teraz tak, nie wiem, czy to było celowe zamierzenie producenta, czy to działa na jakiejś, nie wiem, zasadzie tak jak część amerykańskich butów, gdzie te powietrze ma być zaciągane i wypychane, co w znacznym stopniu ma podwyższyć wymianę tego powietrza. Czy też to jest jakiś taki mankament, bo jeżeli idziecie w terenie, szczególnie w terenie górzystym, gdzie tych kamyczków kurzu jest dosyć sporo i nie włożycie do środka, czy przepraszam, nie włożycie na zewnątrz spodni, to istnieje bardzo duża doza prawdopodobieństwa, że coś tam wam się dosypie, a nawet taki malutki kamyczek, jeżeli wpadnie wam do środka, no to w znacznym stopniu utrudni wam dalszy przemarsz albo doprowadzi do tego, że będziecie musieli się zatrzymać i wytrzepać tego buta. W dalszej kolejności, kiedy spoglądamy sobie na tak zwany design tego buta, co mnie się w tych butach podoba? Bo one z jednej strony mają takiego zadziora, powiedziałbym, że taktycznego, wojskowego, ale ku memu miłemu zaskoczeniu, kiedy się ubrałem do zwykłych jeansów i powiem wam szczerze, że one za bardzo się nie rzucały w oczy. Jeżeli ubrałbym te swoje trepy do jeansów, no to każdy od razu tak by spojrzał, o, gościu zasuwa w wojskowych butach. Takie są moje odczucia, jeżeli chodzi o te buty, szczególnie w okresie wczesnej jesieni, późnego lata. Potem pojawiły się drobne mankamenty, szczególnie w okresie jesiennym, kiedy ta wilgotność była większa, kiedy zaczęły padać deszcze. I tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o wodoodporność, ale mam drobne zastrzeżenia, jeżeli chodzi o podeszwy. No, bardzo prozaiczna sytuacja, nikomu nie muszę opowiadać, jak piękny wysyp grzybów był w tym roku, więc z rodziną udaliśmy się na te grzyby, ja ubrałem piękne, śliczne swoje nowe buty i zrobiłem fikołka, przechodząc po mokrym pniu. Coś, co jak dla mnie było pewnego rodzaju ewenementem. Te buty po prostu na mokrym bardzo, ale to bardzo mi się ślizgało. Mam świadomość tego, że są różnego rodzaju, ja to zawsze nazywam różnego rodzaju wibramy, tak? Może tutaj producent Prabos powinien się zastanowić, czy nie zastosować troszkę innego rozwiązania. Z korespondencji i z rozmów telefonicznych dowiedziałem się, że na pewnym etapie Prabos będzie rezygnował z wykonywania podeszw na patencie Vibrama. Ciekaw jestem, czy ta podeszwa, którą oni zaprojektują, czy nie okaże się po prostu lepsza niżeli to, co jest firmowane w tym momencie nazwą Vibram. Podsumowując, pamiętajcie przede wszystkim o tym, że buty, które nam zostały udostępnione przez firmę Prabos, jest to pewnego rodzaju prototyp. Więc może się okazać, że na pewnym etapie wezmą pod uwagę zastrzeżenia osób, które testują te buty, zarówno co do podeszwy, jak i co do na przykład nosków. Pogrubią przykładowo dla części osób tą wyższą warstwę, aby tam w pełnym zakresie kostka czy też noga była otulana u każdego użytkownika, niezależnie od tego, czy jest on szczupły, czy też troszkę Troszkę bardziej, mniej szczupły, tak to nazwijmy w delikatny sposób. Nie zmienia to faktu, że w mojej ocenie są to naprawdę dobre, solidne buty w teren. Ja w tych butach będę chodził w terenie i z całą pewnością będę je ujeżdżał i z całą pewnością będę je testował. Szczególnie ciekawi mnie jedna rzecz. Jak one będą się zachowywały na lodzie i ile koziołków wywalę, znowu wracając do tej nieszczęsnej podeszwy.